Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości drogeryjnych. Przetestujemy sobie trzy produkty. Pierwszy z nich to nowy podkład od Wibo Skin Perfector. Ja się tym podkładem bardzo mocno zainteresowałam po teście zmalowanej, która mówiła, że jest on świetny, zachwalała go i porównywała go nawet do jednego z wysokopółkowych podkładów. Ogólnie ten podkład nie jest tani, bo kosztuje coś koło pięćdziesięciu sześciu złotych, ale w tym momencie jest na promocji w Rossmannie za trzydzieści jeden, także się skusiłam i będziemy go sobie dzisiaj testować. Ja mam odcień zero trzy N Beige. Mamy również paletę do twarzy od Eveline z serii Wonder Match. Ja mam wersję zero jeden, czyli tą delikatnie chłodniejszą. Poza bronzerem, różem i rozświetlaczem mam również puder, także jest to tak naprawdę produkt do wykonania pełnego makijażu. Także jestem bardzo ciekawa, jak mi się ona sprawdzi. Poza tym, że nałożę te produkty na twarz, to postanowiłam, że zrobię też delikatny makijaż oczu i zobaczymy, czy jest to paleta wielofunkcyjna. Sprawdzimy dzisiaj również nowy produkt od marki Hean. Jest to korektor do twarzy i oczu Tender Touch. Ja mam go w kolorze dwanaście Natural. Test zaczynamy oczywiście od podkładu. Jest to podkład wibo Skin Perfector. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów, mamy pompkę, szklane opakowanie. Jeśli chodzi o opis producenta, ma być to perfekcjonujący podkład w formule Longwear, czyli ma być długotrwały, nadający cerze promiennego blasku, bogaty w składniki aktywne, takie jak ekstrakty z kocanki, stokrotki, pullulan, nie mam pojęcia co to jest, oraz witaminę E, które odżywiają, nawilżają, chronią przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Podkład idealnie stapia się ze skórą oraz dopasowuje się do jej kolorytu. Także przechodzimy do rzeczy. Jak mówiłam, ja mam kolor zero trzy N Beige. Z tego co pamiętam, gama kolorystyczna jest dosyć spora. Ja ten podkład wybierałam w drogerii, także mogłam go sobie zesłoczować i myślę, że odcień zero trzy N Beige będzie dla mnie idealny. Mam wrażenie, że on od razu minimalnie na skórze oksyduje, ale jest to bardzo, bardzo delikatne ciemnienie, także możliwe, że po prostu się będzie dopasowywał. Podkład dosyć intensywnie pachnie, mam wrażenie, że jest on lekko perfumowany. Co do formuły, jest ona z jednej strony kremowa, ale z drugiej strony mam wrażenie, że jest dosyć lekka. Standardowo nałożę ten podkład na połowę twarzy. Jak widzicie, jest on dosyć mocno kryjący. Mam wrażenie, że automatycznie po nałożeniu na skórę ten podkład się trochę zmienia, robi się bardziej tępy. Nie jest już tak przyjemnie kremowy jak na swatchu. Na swatchu czułam to inaczej, bo tego podkładu miałam troszkę więcej. A jak zaczęłam go nakładać na twarz w bardzo małej ilości i rozciągać po skórze, to mam wrażenie, że on jest taki lekko jakby pudrowy. Zdecydowanie nie jest to już tak przyjemna, kremowa konsystencja, tylko właśnie coś takiego stawiającego opór. Jeśli chodzi o wykończenie, no to faktycznie jest świetliste, ale nie powiedziałabym, że jest to przesadzony glow, że jest to efekt mokrej skóry, tylko raczej coś takiego bardziej naturalnego. Jeśli chodzi o kolor, to mam wrażenie, że trafiłam w dziesiątkę, wszystko się ładnie dopasowało, jak widzicie, nic się od szyi nie odcina. Ale jeśli chodzi o sam efekt na skórze, na początku on był taki delikatnie świetlisty, A jak zaczął zastygać i w tym momencie zastygł już bardzo mocno, to ten efekt zrobił się taki lekko pudrowy, lekko matowy. Druga sprawa, mam wrażenie, że ten podkład w tym miejscu mi się zważył. Wygląda to, jakby on mi bardzo mocno powchodził w pory. Także szczerze mówiąc, nie podoba mi się to, co widzę. Na czole wygląda to spoko, na boku twarzy również, ale mam wrażenie, że w miejscu, gdzie troszeczkę dłużej ten podkład blendowałam, rozciągałam go palcem, to on po pierwsze przy mocniejszym nacisku delikatnie schodzi, a po drugie w miejscu, gdzie mam rozszerzone pory, on te pory może nie tyle podkreślił, co wygląda to, jakby bardzo mocno w nie powchodził. Oczywiście mam przygotowaną mokrą gąbeczkę, także spróbuję ten podkład delikatnie doklepać i zobaczymy, czy to coś da, czy będzie to wyglądało lepiej. Niestety gąbeczka nie pomogła, nie wygląda to lepiej. Mam wręcz wrażenie, że przy każdym dotknięciu gąbką do skóry wygląda to coraz gorzej, że ten podkład przykleja się do tej gąbki. No a druga sprawa, gąbeczka jakby nie wtłoczyła mi podkładu w skórę, nie spowodowała, że ten podkład się wtopił, tylko spowodowała, że on się jeszcze bardziej wcisnął w pory i wygląda to jeszcze gorzej. Tak wygląda strona bez podkładu, tak strona z podkładem i szczerze mówiąc bardziej podoba mi się ta strona, pomimo tego, że mam tutaj niedoskonałości, że mam jakieś zaczerwienienia, to ta skóra wygląda po prostu bardzo świeżo, bardzo zdrowo. Nałożyłam dzisiaj tylko krem, nie nakładałam żadnego serum, jest to krem Glow Recipe Plump Plump i ta skóra naprawdę fajnie się prezentuje. Po tej stronie niby mamy wyrównany koloryt, niby mamy zakryte troszeczkę niedoskonałości, ale ta skóra wygląda dosyć ciężko. Wygląda to jak taka lekka maska. Może to nie jest efekt ciężkiej tapety, tutaj bym nie przesadzała, ale jednak mam wrażenie, że zrobiła się taka delikatna maska. Pomimo tego, że ten podkład ma fajny kolor i kolor jest idealnie do mnie dopasowany, no to jednak mam wrażenie, że ten makijaż na skórze jest, że jest on widoczny. Także na ten moment nie jestem do końca z tego podkładu zadowolona. Zanim przejdę do drugiej strony, spróbuję ten podkład zbudować. Wycisnęłam sobie minimalną ilość na dłoń i zobaczymy, czy da się to zrobić. Doklepałam podkład delikatnie palcem, teraz spróbuję użyć gąbeczki i jeszcze bardziej go wtłoczyć. Mam wrażenie, że troszkę się to krycie zbudowało. Faktycznie zaczerwienienie, które tutaj przebijało, jest mniej widoczne, ale wydaje mi się, że w miejscu, gdzie dołożyłam ten podkład, on się troszkę odcina. Może to być kwestia tego, że od razu po nałożeniu ten podkład jest lekko świetlisty i w tym miejscu faktycznie to widać, światło się lekko odbija, a na pozostałej części twarzy jest już efekt matu. Także wychodzi na to, że da się ten podkład zbudować i może to być jego plus, bo ogólnie ma on średnie krycie, Więc możliwe, że da się zbudować to krycie do pełnego, ale z drugiej strony, jeżeli nałożyłam jedną cienką warstwę podkładu i to moim zdaniem wygląda już delikatnie ciężko, nawet delikatnie suchawo, no to myślę, że przy nałożeniu drugiej cienkiej warstwy po prostu zrobiłabym sobie maskę. Także nie jestem do tego podkładu przekonana, na ten moment on mi się nie podoba. Biorąc pod uwagę, że w drogerii jest mnóstwo genialnych podkładów, które są dużo, dużo tańsze. Pierwszy z brzegu podkład Perfecta Glow Up, podkład Lirene Vitamin C Glow, które kosztują normalnie po dwadzieścia kilka złotych, a są naprawdę świetne. No to ten podkład wypada średnio. Nie pamiętam, do jakiego podkładu porównywała ten produkt zmalowana, ale był to na pewno podkład z wyższej półki, którego ja nie miałam. Chyba Yves Saint Laurent albo Lancôme, coś z tej kategorii. No i powiem Wam, że jeżeli podkład z Wibo wygląda tak jak podkład za trzysta złotych, to ja tego podkładu za trzysta złotych nie chcę, nawet jeżeli będą mi go dawać za darmo. Bo podkład z Wibo moim zdaniem wygląda bardzo słabo. Może ten podkład nie jest bublem, tutaj bym nie przesadzała. Znam podkłady drogeryjne, które wyglądają dużo gorzej. Tutaj nie jest tragicznie, myślę, że wyszłabym w tym makijażu na ulicę, ale nie wygląda to jakoś rewelacyjnie. Bardzo nie podoba mi się to, jak ten podkład powchodził w pory, jak to wszystko popodkreślał. Wydaje mi się, że wygląda nierównomiernie na nosie, na czole też troszeczkę powchodził w linię. Także pierwsze wrażenie bardzo średnie, jak dla mnie takie cztery na dziesięć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po wykonaniu pełnego makijażu. Może ten podkład się jeszcze uleży, może będzie wyglądał lepiej. Na ten moment po prostu mi się on nie podoba. Lecimy sobie z korektorem, korektor hean Tender Touch. Ja mam go w kolorze dwanaście Natural. Jest to korektor do zadań specjalnych, który zapewnia długotrwałe krycie i rozświetlenie. Błyskawicznie tuszuje przebarwienia, sińce pod oczami i wszelkie niedoskonałości. Lekka formuła zawiera odżywcze masło morelowe, nawilżający pentavitin, kojące hydroalgi i redukujące cienie haloksyl. Nie mam pojęcia, co to jest. Jak w przypadku podkładu z Wibo mamy tutaj zagadkowe składniki. Co do kolorku wygląda on tak. Jak na odcień natural jest dosyć jasny. Mam nadzieję, że nie będzie się mocno odcinał. Wykończenie faktycznie jest lekko rozświetlające. Co do konsystencji, mam wrażenie, że jest bardzo delikatna, bardzo leciutka. Także mam nadzieję, że korektor będzie fajny. Nałożę go pod oczy w bardzo małej ilości oraz dam go troszeczkę na powieki w formie bazy, nie pod cienie, a pod produkty z paletki Wonder Match. Zobaczymy, czy ta paleta sprawdzi się również do makijażu oczu. Pędzelek, którym blenduję korektor, jest w praniu, także dzisiaj rozblenduję sobie ten korektor gąbeczką. Widzę, że on bardzo szybko zastygł. Dosłownie kilka chwil i już w tym miejscu ciężko jest go rozblendować. Po około dwóch minutach zaczęłam blendować korektor po drugiej stronie i on był bardzo ciężki do rozblendowania. Także jest to zdecydowanie produkt, który najlepiej nałożyć na jedną stronę, rozblendować i dopiero nałożyć go na drugą stronę.
bo możemy mieć lekki problem. Jeśli chodzi o sam efekt, wygląda to naprawdę spoko. Korektor zdecydowanie wygląda bardzo lekko, bardzo ładnie się wtopił, połączył się z podkładem. Dołożyłam sobie troszeczkę tego korektora, bo mam wrażenie, że przy jednej cienkiej warstwie on dał mi bardzo lekkie krycie, także chcę sobie troszeczkę to krycie wzmocnić. Na razie wygląda to ok, ale jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało po przypudrowaniu, jak ta okolica pod oczami będzie wyglądała po kilku godzinach, bo niestety takie zastygające korektory przy nałożeniu zbyt dużej ilości produktów wchodzą mocno w załamania, obciążają okolice pod oczami, więc trzeba bardzo mocno uważać, żeby z tą ilością nie przesadzić, żeby produktu nie było zbyt dużo. Na ten moment wygląda to super, krycie faktycznie się wzmocniło, także korektor zapowiada się fajnie. Poza kamerą przypudrowałam sobie twarz oraz okolice pod oczami, pod oczy dałam puder Kobo Veil Touch, na całą twarz puder Eveline Variete z lawendą i skwalanem. No i powiem Wam, że jestem bardzo rozczarowana zarówno podkładem, jak i korektorem. Jeśli chodzi o podkład z Wibo, przed przypudrowaniem prezentował się słabo, po przypudrowaniu jest jeszcze gorzej. Bardzo mocno się ściastkował w miejscu, w którym go dołożyłam, w którym go zbudowałam. Mam wrażenie, że on się w ogóle powycierał. Zaczęły się pojawiać brzydkie prześwity, podkład się jakby zasuszył. Pojawiły się tutaj skórki, których nie mam. Pamiętajmy, że użyłam dzisiaj zaufanego pudru Eveline Variete, który znam, którego używałam z wieloma innymi podkładami i wyglądało to super. Puder jest ultra lekki, nie daje efektu pudrowości, przepięknie wygładza. No a w połączeniu z tym podkładem tego efektu w ogóle nie ma. Kolejne rozczarowanie to korektor, co prawda troszkę mniejszy niż podkład, bo nie wygląda to aż tak źle, ale szczerze mówiąc nie podoba mi się ten efekt. Jak ten korektor był mokry, wyglądał całkiem spoko. Po przypudrowaniu zaczął wyglądać sucho, widać to szczególnie w tym miejscu i zaczął się dosyć mocno zbierać. Pod oczy nałożyłam puder z Kobo Veil Touch, czyli tak jak w przypadku pudru Eveline Variete, znam ten produkt bardzo dobrze, używałam go wielokrotnie i wiem, że on takiego efektu pod okiem nie daje, więc musi być to kwestia korektora. Miał być to korektor nawilżający, odżywczy. Ja nie widzę tutaj żadnego nawilżenia, żadnego odżywienia, wręcz wygląda to sucho. Także oczywiście będę go dalej testować, podkład też będę testować. Nie jest tak, że po pierwszym teście od razu je odstawię, od razu je skreślę. Dam im na pewno jeszcze szansę, ale na ten moment nie podoba mi się efekt ani pod okiem, ani na całej twarzy. Lecimy sobie z ostatnim produktem, czyli z paletką Wonder Match. Mam nadzieję, że będzie to fajny kosmetyk, no bo na razie test wyszedł średnio. Jest to paleta do modelowania twarzy z czterema produktami. Mamy tutaj puder rozświetlający, bronzer, róż oraz rozświetlacz. Kolorki wyglądają bardzo ładnie. Moim zdaniem są to odcienie neutralne.
Puder bardzo mocno rozświetla, odbija światło, więc troszkę się boję, że będzie dla mnie zbyt rozświetlający. No ale oczywiście go przetestuję, nałożę go na boki twarzy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o opis producenta, ma być to zestaw czterech produktów do makijażu z efektem rozświetlającym, za pomocą których wymodelujesz, rozświetlisz oraz ujednolicisz cerę. Formuła produktu pozwala na stopniowanie konturowania, idealna do makijażu dziennego i wieczorowego, przyjemny zapach czekolady. Na to wcześniej uwagi nie zwróciłam, ale paleta faktycznie pachnie delikatnie czekoladą i jest to taki całkiem przyjemny zapach. Nie jest to nic mega chemicznego, syntetycznego, także jak dla mnie plus. Co do wykończeń tych produktów, no to jak widzicie, puder jest mocno rozświetlający, bronzer jest satynowy, róż jest taki pomiędzy satyną i rozświetleniem, no i rozświetlacz, który bardzo ładnie odbija światło. Myślę, że zacznę od pudru rozświetlającego i nałożę go na boki twarzy. Delikatnie omiotę skórę. Puder delikatnie rozjaśnia, ale jest to takie rozjaśnienie w granicach normy. Nie powiedziałabym, że jest to rozbielenie. Daje bardzo ładny, taki satynowy glow. Na swatchu wyglądało to intensywniej, ale na skórze ten efekt jest bardzo delikatny. Mam wrażenie, że po nałożeniu tego pudru skóra zaczęła wyglądać dużo lepiej, podkład zaczął wyglądać lepiej. Ta skóra jest ładnie wygładzona, lekko właśnie rozjaśniona i jest taki fajny, zdrowy efekt glow. Lecimy sobie z bronzerem i jeśli chodzi o ten odcień, na skórze wypada troszeczkę cieplej niż na swatchu. Na swatchu jest bardziej neutralny, ale na mojej cerze jest to jeszcze do przejścia. Zdecydowanie nie jest on za ciepły. Daje ładny, lekko opalony efekt, plus satynowe wykończenie dodaje skórze świeżości. Także bronzer bardzo mi się podoba, bez problemu się nałożył, wygląda delikatnie. Myślę, że da się go zbudować. Spróbuję dołożyć troszeczkę koloru. Tak, można go budować, można stopniować ten efekt. Także bronzer super. Produkty do twarzy troszeczkę ratują mi ten makijaż, ale powiem Wam, że podkład no naprawdę wygląda bardzo źle. Wydaje mi się, że z każdą minutą on się coraz bardziej ciastkuje. W ogóle to wytarł mi się tutaj z nosa, chociaż nie wycierałam nosa chusteczką, nie dotykałam tego miejsca, to tutaj mam czerwoną plamę. Tak jakby ten podkład się powycierał. Oczywiście nie chcę tutaj mówić, że ten produkt jest bublem, że on się nikomu nie sprawdzi, bo mogą być osoby, które będą go uwielbiały, ale nie jest to moja formuła i ja się raczej z tym produktem nie polubię. Lecimy sobie z różem. Róż jest mega intensywny, dotknęłam tylko delikatnie pędzlem i zobaczcie, jaki jest pigment. Także strzepię sobie nadmiar. No i sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Róż prezentuje się bardzo ładnie, pomimo tego, że ma mocny pigment, to przy nałożeniu niedużej ilości nie robi efektu matrioszki, wygląda świeżo.
Bardzo mi się podoba. Na ten moment paletka z Eveline super. Co prawda ona w cenie regularnej nie jest tania, bo kosztuje chyba ponad siedemdziesiąt złotych, ale widziałam, że w Rossmannie jest na promocji chyba za trzydzieści osiem i myślę, że za tą cenę zdecydowanie jest warta uwagi. Został mi jeszcze rozświetlacz, nałożę go wachlarzem. No i sprawdźmy, czy będzie efekt wow. Fajnie to wygląda. Co prawda rozświetlacz ma trochę bazy kolorystycznej, ale widzę, że po mocniejszym wtłoczeniu go w skórę ta baza się wytraca, on się fajnie wtapia i zostaje sam glow. Nie odcina się, nie podkreśla faktury skóry, także jak dla mnie rozświetlacz super. Testowałam ostatnio sporo nowości Eveline i powiem Wam, że chyba ze wszystkiego byłam zadowolona, wszystko mi się dobrze sprawdziło. Także jest to kolejny produkt, który moim zdaniem jest wart uwagi. Na pewno będę tej paletki używać. Zobaczcie, no wygląda to naprawdę przepięknie. Żeby Was nie zanudzać, poza kamerą zrobię tą paletką delikatny makijaż oczu, użyję bronzera i rozświetlacza, nałożę tusz z Fenty Beauty, na usta dam olejek z Pierre René i przejdziemy sobie do podsumowania. Makijaż skończony, także przechodzimy sobie do podsumowania produktów, które dzisiaj z Wami testowałam. Mam w zanadrzu lusterko, więc będę z bliska zerkać na ten makijaż. Zaczynając od podkładu Wibo Skin Perfector, nie jest to moja bajka, nie podoba mi się efekt, jaki on daje. Mam go na skórze może z półtorej godziny i bardzo mocno pozbierał się w liniach na czole, popodkreślał mi te linie. Powchodził dosyć mocno w linię przy ustach, szczególnie z tej strony. Jeśli chodzi o policzki, o nos czy brodę, to mam wrażenie, że się powycierał, delikatnie się zważył. Także nie jest to podkład, którego będę używać. Może tutaj na bokach twarzy wygląda ok, ale już w miejscach bardziej problematycznych nie zdał egzaminu, także na ten moment jestem na nie. Co do korektora z Hean, na początku myślałam, że będzie fajnie, ale w tym momencie widzę, że on mi bardzo mocno powchodził w załamania. Co prawda nałożyłam tego korektora więcej niż zazwyczaj, bo chciałam sprawdzić, czy da się zbudować krycie, ale nie nawaliłam go jakoś bardzo dużo, więc nie powinien wyglądać tak ciężko, nie powinien się tak zbierać. No a jednak się pozbierał. Starałam się go rozklepywać, robiłam to kilka razy, no i za dużo to nie dało. Także co do tego korektora, raczej jestem na nie, ale oczywiście będę dawać mu szansę, będę jeszcze go testować. Ostatni produkt to paletka Eveline Wonder Match i mam wrażenie, że uratowała ona ten test. Sprawdziła się zarówno do makijażu twarzy, jak i do makijażu oczu. Jeśli chodzi o makijaż oczu, prawie na całą powiekę dałam bronzer, dałam troszeczkę rozświetlacza od wewnętrznego kącika do środka powieki. No i moim zdaniem wygląda to ładnie, bronzer się przepięknie rozblendował, stworzyła się chmurka. Także jeśli chodzi o taki szybki, dzienny makijaż oczu, myślę, że ta paletka się sprawdzi. Co do makijażu twarzy, no to sami widzicie, wygląda to bardzo ładnie. Bronzer dał delikatny efekt ocieplenia, plus ta lekka satynka spowodowała, że efekt jest bardziej świeży, róż również wygląda bardzo świeżo. Co do rozświetlacza, prezentuje się rewelacyjnie. Puder z tej paletki również mi się bardzo podoba, jest wygładzający, daje delikatny efekt rozjaśnienia, daje fajną, świetlistą satynę, nie jest to przesadzony glow, także paleta jak najbardziej na tak.
Jeśli chodzi o ten test, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie produkty, które dzisiaj z Wami przetestowałam, a jeżeli tak, to napiszcie, jak one Wam się sprawdziły. Najbardziej jestem ciekawa Waszej opinii na temat podkładu od Wibo. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!